Na briefingu prasowym poświęconym rozszerzeniu zakresu prac projektowych i budowlanych w ramach przebudowy dworca kolejowego Grudziądz w związku z zawarciem aneksu w dniu 20 października bieżącego roku pomiędzy PKP SA a Budimex SA. Witam serdecznie pana Tomasza Szymańskiego, sekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, pana Pawła Lisiewicza, wiceprezesa zarządu PKP SA, pana Mariusza Kurylskiego, dyrektora oddziału Budimex SA, pana Macieja Glamowskiego, prezydenta Grudziądza, pana Tomasza Smolarka, wiceprezydenta Grudziądza, pana Pawła Napolskiego, wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej Grudziądza, pana Krzysztofa Misiewicza, radnego Rady Miejskiej Grudziądza, pana Krzysztofa Kucika, radnego Rady Miejskiej Grudziądza. Witam również przedstawicieli mediów oraz wszystkich tu dzisiaj zgromadzonych. O zabranie głosu proszę pana Tomasza Szymańskiego, ministra spraw wewnętrznych i administracji.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Zapewne możecie się Państwo zdziwić, jak liczne grono osób, które z nami dzisiaj na Grudziądzkim Dworcu jest i czemu aż tak liczne grono. Ano, Szanowni Państwo, dlatego, że kwestia inwestycji związanej z modernizacją, przebudową Grudziądzkiego Dworca jest bardzo długa, bardzo kręta, była bardzo skomplikowana. Niestety była narażona również na polityczne naciski, ale też i nieskuteczności, o czym Państwo wiecie. I dopiero sztab tych osób, które są tutaj wspólnie razem z nami,
Pociąg 1 Grudziądz,
podjął się tego zadania i ostatecznie można powiedzieć, że po wielu, wielu latach różnych dziejów Grudziądzki Dworzec
Pociąg Pociąg został często Kanał
uzyska odpowiednią metamorfozę, zmieni swoje oblicze, będzie spełniał te założenia, które są oczekiwane od tego typu inwestycji, od tego typu obiektów, zgodne z oczekiwaniami mieszkańców, zgodne z tym, jak funkcjonuje to w państwie i w Europie w XXI wieku. Jak Państwo wiecie, obiekt ten powstał na przełomie roku 60. Kubatura, sama przestrzeń dworca wpisała się w historię dziejów naszego miasta. Nie ma chyba w mieście grudziądzanina, który by na tym dworcu nie przebywał, nie kupował, nie jadł, bo nad nami znajdował się bar szybkiej obsługi, co niektórzy Państwo pamiętacie, serwowane flaki bigos, o czym też śmialiśmy się. Kasy biletowe tętniły życiem, przejścia podziemne, które prowadziły na perony. I to wszystko jest wpisane w naturalną historię naszego miasta. Ale tak samo lata 60. ten obiekt oczywiście w wyniku normalnego funkcjonowania, amortyzacji, należało coś z nim zrobić celem jakby przeprowadzenia odpowiednich prac.
żeby przywrócić mu jakość funkcjonalną, ale również techniczną. Został wpisany do programu inwestycji dworcowych jako obiekt wymagający pilnego działania budowlanego i niestety z pobudek politycznych został przez ówczesny rząd Prawa i Sprawiedliwości niestety z tego programu wykreślony z niejasnych również nam przyczyn. Potem okazało się w 2019 roku, że przed wyborami Parlamentu Europejskiego również w tym momencie politycznie został wykorzystany, była podpisana petycja, minister infrastruktury przyjechał, poinformował nas, że dworzec będzie budowany w ramach jakiegoś takiego dworca systemowego. Ja, jak Państwo pamiętacie, byłem parlamentarzystą i nadążnie pytałem kolejnych ministrów infrastruktury, co, kiedy, w jakim czasie dworzec zostanie zmodernizowany. Na moją jedną z interpelacji, które wysłałem do ministra infrastruktury w 2019 roku, otrzymałem informację, że nowy dworzec w Grudziądzu powstanie do roku 2023. Mamy rok 2025, końcówkę tego roku, jak Państwo widzicie, znajdujemy się jeszcze w starym dworcu. Przez 8 lat nic się z nim nie działo i zobaczcie Państwo, wystarczyły niespełna 2 lata, Panie Prezesie, żeby wspólnie uzgodnić zakres, cel, ale również znaleźć finansowanie, żebyśmy mogli ten projekt dokończyć. Nie dla siebie, nie żeby spełnić nasze jakieś ambicje albo nasze oczekiwania, ale dlatego, że ten dworzec jest potrzebny Grudziądzanom. Ten dworzec jest potrzebny dlatego, żeby rozrysować na nowo mapę systemu połączeń miejskich. Będzie tutaj węzeł multimodalny, o którym opowie pan prezydent, żeby to była ta przestrzeń komunikacyjna, żeby to było serce grudziądzkiej komunikacji. I tak się stanie. Dziękuję wszystkim za to, że tego 20 października udało się dojść do porozumienia pomiędzy wykonawcą a inwestorem, pomiędzy PKP a firmą Budimex co do zakresu oraz dokreślenia priorytetów, w jakim kierunku modernizacja, przebudowa tego dworca powinna zostać zrealizowana. Oczywiście w międzyczasie, jak Państwo doskonale pamiętacie, w 2021 roku obiekt ten został wpisany do rejestru zabytków przez konserwatora, co również spowodowało pewne perturbacje i pewne przeciągnięcie w czasie tejże inwestycji. Ale my potrzebowaliśmy kilkunastu miesięcy, żeby tę sprawę domknąć, dogadać, usiąść niejednokrotnie. Pamiętam, panie prezesie, ile razy spotykaliśmy się w siedzibie spółki w Warszawie, również przy współudziale pana prezydenta, radnego Napolskiego, żeby przekonywać co do zasady konieczności odtworzenia dworca. W tym miejscu przed wojną stał piękny, murowany, cudowny dworzec. Po wojnie został zbudowany ten i teraz należy faktycznie przygotować ten dworzec tak, żeby spełnił on oczekiwania na miarę właśnie czasów, w których żyjemy. Także serdecznie Państwu wszystkim dziękuję za to zaangażowanie, za to zrozumienie, że Inwestycja ta jest miastu potrzebna. Grudziądz na nowo będzie odtwarzał, starał się przedstawić propozycje połączeń kolejowych, nie tylko regionalne, ale również o charakterze ogólnopolskim. Ale żeby z niego korzystać, trzeba zachęcić również ludzi, żeby chcieli tutaj być. W tym miejscu spotykało się pokolenia Grudziądzan. Najstarsi Grudziądzanie, starsi, młodsi, tutaj żyło to miejsce. I na nowo liczę na to, panie prezesie, panie prezydencie, że już niedługo, bo do końca roku 2028 jestem przekonany, że nowy obiekt w ramach tej oczywiście kubatury, tej bryły powstanie i będzie cieszył nie tylko serca, ale oczy nie tylko Grudziądzan, ale również wszystkich przyjezdnych. Także wyrazy uznania serdecznie dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję, panie ministrze. Teraz głos zabierze pan Paweł Lisiewicz, wiceprezes zarządu PKP SA.
Panie ministrze, panie prezydencie, szanowni państwo, ja chciałem bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim za zaproszenie do Grudziądza, ale też, tak jak wspominał pan minister, za współpracę przy tym projekcie. Muszę państwa zapewnić, że bez tak aktywnej i tak, powiedzmy sobie szczerze, też twardej postawy pana ministra i pana prezydenta nie byłoby możliwości powrotu do tej inwestycji. Więc bardzo dziękuję za tę współpracę. Czasami jak gdyby było ciężko, ale to dlatego, żebyśmy mogli wspólnie tą inwestycję przeprowadzić. Chciałbym także bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom Grudziądza za cierpliwość. Wiem, że wszyscy chcielibyśmy, żeby ten dworzec powstał czy został przebudowany wcześniej, ale tak jak pan minister wspominał, wcześniej się nie udało. Cieszę się, że w tej kadencji rządu i też zarządu PKP udaje nam się do tych prac wrócić. Dziękuję też generalnemu wykonawcy, czyli firmie Budimex, za gotowość tutaj do porozumienia. To będzie nie tylko dworzec, tak jak wspominał pan minister, to będzie tak naprawdę centrum przesiadkowe łączące transport kolejowy, autobusowy i tramwajowy. To jest bardzo ważne, żeby to miejsce służyło jak najlepiej pasażerom, którzy będą się tutaj przesiadać pomiędzy poszczególnymi rodzajami transportu.
Państwo też wiecie, że również dzięki współpracy z panem ministrem i panem prezydentem, oprócz tej takiej tradycyjnej funkcji dworcowej, dworzec będzie posiadał także funkcję ochronną takiego doraźnego schronu dla mieszkańców Grudziądza. Nie chcemy, żeby w żaden sposób było to kiedykolwiek potrzebne, ale jednak, jak wiemy, takie są teraz priorytety państwa, żeby też takie przestrzenie schronowe zapewniać. Stąd z inicjatywy między innymi pana ministra i pana prezydenta dworzec będzie obejmował też około 1500 metrów kwadratowych powierzchni na tym poziomie podziemnym, która będzie mogła, gdyby była taka potrzeba, służyć również jako taki doraźny schron dla zarówno podróżnych i mieszkańców. To jest piękny budynek. Wszyscy widzimy, że jest warty remontu. W tej nowej swojej odnowionej wersji będzie obejmował oczywiście tą poczekalnię, halę, miejsca do siedzenia, będzie obejmował kasy,
Pociąg 127 przystanek PKP PLK 2307 pierwszą.
lokale gastronomiczne, ale też remont będzie obejmował również jego okolice, tak żeby właśnie zapewnić dobrą komunikację z autobusami i z tramwajem.
Pociąg 127 przystanek PKP 2307 przestanek pierwszą. PKP 126 się na peronie Szczyrek Podróży
Będzie obejmował także oczywiście zieleń, parkingi, ułatwienia dla osób z ograniczeniami mobilności, dla osób z niepełnosprawnościami, więc będziemy chcieli, żeby ten dworzec jak najlepiej służył mieszkańcom i wszystkim podróżnym. Poprzeczka jest postawiona dość szeroko, dlatego, dość wysoko, przepraszam, dlatego że tylko w ostatnich miesiącach jeden z naszych dworców, dworzec we Wrocławiu, został uznany przez europejską organizację za drugi najlepszy dworzec w Polsce, drugi najlepszy dworzec w Europie, po Zurychu, między innymi przed Berlinem i Londynem. Z kolei nasz dworzec turystyczny w Szklarskiej Porębie został uznany za najlepszy mały dworzec turystyczny na świecie. W związku z tym staramy się, żeby te dworce zmieniły się z takich miejsc, w których jeszcze niedawno Polacy się obawiali, w takie miejsca, z których możemy być dumni. I jestem przekonany o tym, że dworzec w Grudziądzu dzięki współpracy z panem ministrem i panem prezydentem również już niedługo Będzie takim miejscem, z którego wszyscy mieszkańcy Grudziądza i podróżni będą dumni, a stanie się to oczywiście też sporym naszym wysiłkiem finansowym, bo szacujemy, że będzie to kosztować około 76 milionów złotych i że chcielibyśmy skończyć te prace do połowy 2028 roku. Więc panie ministrze, panie prezydencie, panie przewodniczący, bo najczęściej w zasadzie do mnie dzwonił pan przewodniczący. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że zobaczymy się na otwarciu tego nowego, wyremontowanego dworca lub na kolejnych etapach jego remontu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję wykonawcy projektu, pana Mariusza Kurylskiego, dyrektora oddziału Budimex S.A.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dzisiaj to jest wielka chwila, która wieńczy wielomiesięczne przygotowania. Pracowaliśmy nad dokumentacją i uzgadnialiśmy wiele rozwiązań z zamawiającym. Dzięki temu udało się wypracować rozwiązania, które pozwolą nam tą inwestycję zakończyć w takiej jakości, jakiej oczekuje zamawiający. Oprócz tego też wiele rzeczy zamiennie i dodatkowo będziemy realizowali. To, co wcześniej zostało powiedziane odnośnie bezpieczeństwa, zagrożeń, jest dzisiaj bardzo, bardzo ważne. Wiemy, są czasy bardzo trudne, wymagające. Jesteśmy w stanie wiele rzeczy zrobić i zakończyć tą inwestycję z sukcesem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie dyrektorze. O zabranie głosu proszę pana Macieja Glamowskiego, prezydenta Grudziądza.
Bardzo dziękuję, szanowny panie ministrze, panowie prezesi. Bardzo się cieszę, że ten aneks został podpisany i daje to dobre zielone światło na to, że w końcu prace budowlane tak oczekiwane przez mieszkańców, przez podróżnych, przez turystów odwiedzających Grudziądz ruszą. Tak jak to już też zostało wyartykułowane, rewitalizacja dworca PKP to jest tylko element rewitalizacji całego kwartału miasta, bowiem nieopodal, tutaj patrząc po mojej lewej stronie, powstanie węzeł autobusowy. Węzeł, który będzie obsługiwał zarówno komunikację miejską, powiatową, krajową, ale także międzynarodową. Ale cała obsługa podróżnych będzie odbywała się właśnie tutaj, w tej przestrzeni dworca, dlatego jego potencjał będzie lepiej wykorzystany. Jednocześnie projektujemy przebudowę, modernizację tramwajów w Grudziądzu i ten etap, kolejny etap modernizacji obejmie ulicę Dworcową, a więc Uruchomimy docelowo, przywrócimy połączenia z dworcem kolejowym, tak zwaną jedynką, ale całe torowiska zostaną przebudowane. Myślę, że w przyszłym roku przystąpimy także do modernizacji, a właściwie budowy ulicy Dworcowej od zajezdni MZK w kierunku ronda PTG, co spowoduje, że dostępność dworca będzie zdecydowanie lepsza, że tutaj będzie tętniło życie i ten kwartał miasta, tak jak powiedziałem, bardzo mocno się odmieni. Dbamy też o to i zabiegamy, aby Grudziądz odbudował swój potencjał kolejowy, dlatego mówimy nie tylko o infrastrukturze takiej jak dworzec, ale także o połączeniach kolejowych. Nie dalej jak dziś, dokładnie 2 godziny temu miałem spotkanie z marszałkiem województwa Piotrem Całbeckim, gdzie też między innymi poruszaliśmy tematykę połączeń kolejowych, połączeń z Torunia w kierunku Trójmiasta. Takie zajawki już się pojawiły wcześniej, takie rozmowy pan marszałek Całbecki przeprowadził z panem marszałkiem Mieczysławem Strukiem, ponieważ to wymaga porozumienia takiego marszałkowskiego, aby pociągi, które jadą z kierunku Torunia, nie kończyły swojego biegu w Grudziądzu, ale dalej poruszały się w kierunku Malborka czy w kierunku Gdańska. Będziemy też zabiegać o to, aby przez nasze miasto przejeżdżało więcej pociągów krajowych, czy może w przyszłości także o charakterze międzynarodowym. Trzeba też pamiętać, że w pierwszym kwartale przyszłego roku Centralny Port Komunikacyjny przedstawi dwa warianty, ostateczne warianty przebiegu szprych przez nasze miasto. Wszystkie te warianty zakładają zatrzymywanie się pociągów na tym dworcu, a więc jego rewitalizacja, jego modernizacja jest wpisana, myślę, w większy jakby obszar działania, w większą strategię. Jestem przekonany, że w ciągu najbliższych lat życie będzie tętniło w tej przestrzeni. Jeszcze raz bardzo dziękuję panu ministrowi Szymańskiemu, który jest na bieżąco bardzo mocno zaangażowany. Dziękuję zarządowi PKP, dziękuję obecnemu tutaj panu prezesowi, bo wiem, ile spotkań musieliśmy odbyć i ile rzeczywiście dobrej woli i determinacji musiało być ze strony zarządu, aby wypracować model finansowy, który będzie służył, to też zostało wyartykułowane, udrożnym ten dworzec, ale także będzie, co jest dzisiaj w dzisiejszych czasach bardzo ważne i strategiczne, jako miejsce schronienia. Oby tego nigdy nie było to wykorzystane, ale jako miejsce schronienia na wypadek ludzi TW. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni państwo, teraz zostaną przedstawione szczegóły dotyczące inwestycji. Harmonogram prac przebudowy dworca kolejowego Grudziądz przedstawi pan Artur Różycki, dyrektor pionu inwestycji w PKP SA.
Dzień dobry Państwu. Tak jak wspomnieli moi przedmówcy, obiekt, w którym się znajdujemy, jest fragmentem pewnej szerszej koncepcji urbanistycznej, dlatego jego przygotowanie oraz koordynacja z pozostałymi elementami tej koncepcji jest rzeczą niezwykle istotną. Będziemy na to zwracali szczególną uwagę. Szanowni Państwo, przewidujemy, że decyzję o uzyskaniu pozwolenia na budowę uzyskamy mniej więcej w drugim kwartale 2026 roku. No i w tym czasie też chcielibyśmy tuż po uzyskaniu odpowiednich uzgodnień i dokumentów formalnych rozpocząć prace związane z wykonaniem tej przebudowy. No i w zasadzie, jeżeli chodzi o samo oddanie do użytku, no to już tutaj moi przedmówcy określili, że będzie to rok 2028. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że dołożymy wszelkich starań, żeby te komunikaty dotyczące ruchu pociągów w 2028 roku wybrzmiały już w nowym obiekcie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze.